Drodzy Państwo, bohaterami drugiego odcinka cyklu Oddziały Polskiej Partyzantki Wileńskiej Armii Krajowej są Jurandowcy. Dowódcą brygady był porucznik Czesław Grąbczewski, pseudonim Jurand, a po jego śmierci Roman Korab-Żebryk, powojenny historyk, doktor nauk humanistycznych, autor wielu tekstów o tematyce wileńskiej. Zwiadem konnym od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku dowodził Sergiusz Kościałkowski, pseudonim Fakir, żołnierz K D W Wileńskiego i piątej Brygady Wileńskiej Łupaszki. Każda szanująca się brygada musiała mieć swojego kapelana. Posługę duszpasterską pełnił ksiądz Józef Preiser, pseudonim Protazy. Wcześniej pełnił służbę w siódmej Brygadzie Wileńskiej Armii Krajowej. Wykupiony został za dwa automaty z zapasem amunicji. Czesław Grąbczewski brygadę utworzył przy pomocy swoich przyjaciół i ochotników. W szeregach brygady oprócz wychowanych patriotycznie chłopców znalazły się również dziewczyny, które wykazały dużo serca i charakteru w pełnieniu obowiązków żołnierskich. Zanim oddział wyszedł do lasu, komendant brygady utworzył bazę miejską w mieszkaniu Maryli Koleśnikowej przy ulicy Trębackiej w Wilnie. W terenie bezpieczny postój brygada znalazła w miejscowościach Bujwidze i Nasielany. We wsi Rubno przed figurą Matki Boskiej odbywały się przysięgi ochotników wstępujących do plutonów brygady. Figurka była zdewastowana przez Sowietów, odrestaurowaną możemy obecnie podziwiać na miejscowym cmentarzu. W swojej działalności brygada przeprowadziła szereg udanych akcji zbrojnych wymierzonych przeciwko okupantom niemieckim i bolszewickim. Chrzest bojowy przeszła pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w miejscowości Majerance, likwidując tam grasującą bandę sowiecką dowodzoną przez okrutnego Borodkę.
W operacji Ostra Brama stoczyła bój o Mejszagołę i o Wilno. trzynastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w ostatnim boju z Niemcami poległ komendant brygady. Pochowany został na niewielkim cmentarzu na Pióromoncie, a jego symboliczny grób znajduje się na Wileńskiej Rossie. Po zdradzie sowieckiej naszych chłopców rozbrojono, osadzono w obozie w Miednikach Królewskich, następnie wywieziono do Kaługi. Po ewakuacji z Wilna niektórzy jurandowcy działali w strukturach eksterytorialnego Okręgu Wileńskiego Armii Krajowej aż do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Szanowni Państwo, zachęcam Państwa do obejrzenia kolejnego odcinka, w którym opowiem o żołnierzach z trzeciej Brygady Wileńskiej Armii Krajowej z Szczerbca. Do zobaczenia!